Witam Państwa serdecznie. Moim rozmówcą dzisiaj jest pan Krzysztof Kiereś, szef sztabu Gostyńskiego Oddziału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Witam Cię, Krzysztofie.
Cześć, dzień dobry.
Po raz 19 spotykamy się na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Masz za sobą tych orkiestrowych spotkań już bardzo dużo. Zorganizowałeś finały z wieloma pokoleniami młodzieży. Jakie masz obawy? No bo wiadomo, doświadczenie doświadczeniem, ale zawsze jakieś tam obawy pozostają.
No, obawa zawsze jest jedna, żeby wszyscy, którzy uczestniczą w kweście, bezpiecznie wrócili do domu. No. Będziemy kwestować od godziny 7 rano do godziny 17. Wszystkie pieniążki będą oddawane do banku PKO SA. Bank będzie otwarty od 15 do 17, żeby te puszki można było zebrać. Nad bezpieczeństwem będzie czuwała policja, Straż Miejska. Mieli specjalne zebranie tutaj w liceum na temat bezpieczeństwa, jak się mają poruszać, że muszą poruszać się w grupach i było spotkanie z panem przedstawicielem Komendy Powiatowej Policji. Każda grupa musi mieć telefon komórkowy, mają podany zarówno numer do mnie, jak oczywiście na komendę. Gdyby cokolwiek się działo, to natychmiastowo to zgłaszają.
Czyli młodzież, można powiedzieć, jest przeszkolona, uświadomiona, jak ma się zachowywać w razie, gdyby takie niebezpieczeństwo zaistniało.
No i jeszcze odpukać, przepraszam, w Gostyninie nie mieliśmy takiego przypadku, żeby coś się, ale zawsze trzeba uważać po prostu.
No lepiej dmuchać na zimne.
Tak, no, staramy się jak możemy.
Jak wygląda tegoroczny program Wielkiej Orkiestry?
No w tym roku wyjątkowo program jest bogaty, bo doszły jeszcze takie dwie imprezy. Dużo nam pomaga zarówno Urząd Miasta, pan burmistrz, dlatego oprócz tych tradycyjnych układów, które już były, doszły jeszcze dwie nowe. No. Ja może zacznę tak po kolei. O godzinie 10 zaczyna się halowy turniej piłki nożnej seniorów w hali Mosir, którą organizuje pan Wiesław Adamski, oczywiście wspólnie ze swoimi pracownikami, wstąpią bardzo dobre drużyny. Ja może wyczytam: Kasztelan, Sierpc, Radrobin, Pelikan Łowicz, Poczta Polska Płock, Kormoran Łąck, no oczywiście nasz Mazur Gostynin i być może jeszcze dojdą drużyny z Ciechanowa i z Dyninowa, więc naprawdę poziom wysoki, bo to są wszystko drużyny, które grają albo w tej lidze co Mazur Gostynin, albo w lidze wyższej. Więc tak.
I sporo jest tych drużyn, więc trochę potrwa ta impreza.
Na pewno. No, zachęcam wszystkich kibiców piłki nożnej i nie tylko do tego, żeby przyjść i kibicować przede wszystkim naszym, prawda? No. Oczywiście tam też będą wolontariusze i będziemy, co kto tam będzie chętny wrzucenia do tej puszki, to bardzo zapraszamy. No. Więc to będzie o godzinie 10. Następnie o godzinie 11:30 jest start, to właśnie jest nowa impreza, to jest bieg Termy Gostynińskiej.
Którą patronatem honorowym objął pan burmistrz miasta Włodzimierz Śniecikowski i to jest o puchar burmistrza miasta Gostynina. Start będzie z liceum ogólnokształcącego, znaczy przechodzimy tutaj przez ulicę, bo tu jest trochę niebezpieczne i właściwie start zaczyna się od ulicy Parkowej. A trasa będzie Parkowa, Dybanka, Zazamcze, ulica Targowa, z powrotem wracamy na rynek przez dworzec PKS-u i tu jest meta.
Czy dużo chętnych się zgłosiło do biegu?
No ja jestem zaskoczony, no szczególnie gimnazjum numer 2. W tej chwili ja mam około już ponad 140 zgłoszeń chętnych do samego biegu.
Nie spodziewałeś się takiej frekwencji.
Nie, no każdy wypełnił takie oświadczenie, że zapoznał się z programem imprezy, jak wygląda w kwestii bezpieczeństwa. Dostaliśmy zgodę Wydziału Komunikacji, że taką imprezę możemy przeprowadzić. Panowie policjanci, Straż Miejska i grupa DROS będzie czuwała nad bezpieczeństwem biegnących. No, modlimy się tylko o to, żeby pogoda się nie popsuła, no, żeby jakoś ten... To nie jest taki bieg wyczynowy, chodzi o to, żeby zademonstrować, że możemy też tak na sportowo spędzić pewien okres czasu i dobrze się bawić.
I dobrze się bawić przy tym.
Każdy uczestnik otrzyma taki numer na koszulce, my to namalujemy, może być na pamiątkę, no a zwycięzca dostanie puchar. No, być może jak nam starczy pieniążków, to ci najmłodsi, bo też jest szkoła z Lucienia, też zaoferowała się tutaj, że będzie startować. Oni mają takie maluchy, to dla tych maluchów jakieś dla najlepszych będą jeszcze medale. No. No wszystko tak trochę jest finansowo, żeby było. No ale mam nadzieję, że się uda i planowany jest koniec tej imprezy 12:30.
Co będzie się działo po biegu?
Po biegu wszystkich zapraszamy na grochówkę. Ta grochówka ma być zarówno dla uczestników biegów, jak i dla wszystkich chętnych. To będzie w restauracji Karczma pod Arkadami. I oczywiście to będzie taka grochówka z kuchni polowej, która będzie specjalnie dostarczona na to miejsce. No, wszyscy chętni zapraszamy i to było możliwe dzięki temu, że pomogli nam sponsorzy. Ja może wymienię parę nazwisk. Pan Zbigniew Janicki, który prowadzi hurtownię warzyw i mięs, pan Krzysztof Sowiński, pan Edward Głębocki, pan Kądzielewski i pan Zygmunt Broda. Grochówkę będzie przygotował Marcin Sielaczek, który prowadzi tą restaurację, przy pomocy Mariana Zielińskiego, który prowadzi bar Marian. No bo to trzeba wcześniej przygotować. Mam nadzieję, że dla wszystkich wystarczy, wszyscy będą zadowoleni.
Jak już zjedzą grochówkę, co się będzie dalej działo?
No jak już <laughs> zjedzą grochówkę, przepraszam, to oczywiście później wszystkich zapraszam na aukcję dzieł sztuki, która odbędzie się w Centrum Kultury w Gostyninie. Aukcja jest organizowana przez Gostynińskie Towarzystwo Popierania Twórczości Plastycznej. No, wszystkich zachęcam, bo zawsze te obrazy są takie przepiękne i mam nadzieję, że Wszyscy tak najedzeni tą grochówką, prawda, w bardzo licznej liczbie przybędą w dobrych humorach przyjdą na tą aukcję dzieł sztuki.
W dobrych humorach.
To jest planowane o godzinie 16, więc tak sądzę, że będzie od godziny, w sali wystaw oczywiście, od godziny 16 do pewnie tak gdzieś tak do godziny 17.
W sali wystaw.
To wszystkich bardzo chętnie zapraszamy. No i na koniec o godzinie 18 będzie koncert rockowy pod tradycyjną nazwą Duże dzieci grają dla małych dzieci. To będzie w klubie Bowling Club. Oni teraz chyba zmienili nazwę przy ulicy Floriańskiej 21. Szykuje się bardzo długa impreza. Będą zespoły różnego rodzaju gatunku muzyki, od hip-hopu praktycznie przez bluesa, przez muzykę punk, metal, więc każdy znajdzie coś dla siebie miłego. No. Szczególną atrakcją chyba i gwiazdą tego wieczoru, chociaż ja bardzo nie lubię tego wyrażenia gwiazda wieczoru, będzie występ Jacka Lachowicza. To jest absolwent liceum naszego ogólnego imienia Tadeusza Kościuszki. No naprawdę to już jest, powiedzmy, znacząca postać w świecie muzyki takiej już bardziej ogólnopolskiej. Często jest puszczany w trzecim programie i jego występ jest planowany gdzieś około godziny 20, 20:15. Także wszystkich chętnie zapraszamy. To już jest taki bardziej trochę, no, bardziej ambitny kierunek muzyki, taki mniej trochę typowy. Także myślę, że też starsze pokolenie z chęcią odwiedzi ten klub i posłucha, no bo jego dawno już żeśmy nie słyszeli w Gostyninie. No.
No będzie to swego rodzaju atrakcja.
Tak, no ten koncert z kolei był możliwy do zorganizowania dzięki pomocy starostwa, powiatu i pana starosty.
Krzysztofie, z tego co mówisz, to widać, że jednak ty jesteś tym sercem działania, tym motorem, który napędza to wszystko, ale jednak sztab ludzi, który ci pomaga, jest całkiem spory.
No już teraz tak, bo jest coraz więcej tych imprez, które towarzyszy, bo orkiestra to ma być na zadanie, jeżeli ludzie dają nam jakieś pieniądze, to my chcemy coś w zamian tym ludziom zaproponować, prawda? To nie jest tak, że tylko my chcemy te pieniążki.
I z tego co mówisz, to impreza z roku na rok się rozrasta. Przybywa nowych elementów w programie, nowych atrakcji, nowych, no nie wiem, no tak jak mówiłeś, tutaj nie było do tej pory biegu, teraz pojawił się bieg.
Tak. No jeżeli nam się uda, a jeszcze wytrzymamy, to ja chciałbym w przyszłym roku, żeby ten bieg już również rozszerzył się nie tylko na Gostynin, ale żeby przyjeżdżały do nas osoby również z innych miast, bo wiem, że bardzo dużo ludzi po prostu biega. No. A to jest najmniejszy koszt, bo nie każdy ma narty, nie każdy ma taki sprzęt, a nogi ma każdy i spokojnie nawet spacerkiem może sobie tą trasę przejść. No.
Nie liczy się bieganie na czas, ale samo uczestnictwo.
Tak, samo uczestnictwo w nim. No, to jest w pewnym sensie poparcie tej idei Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No.
No i w tym roku cel jak zawsze jest szczytny, bo zbieramy dla dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi. A więc są to schorzenia dosyć poważne.
Tak. Tak, no bo ja właśnie jeszcze chciałem zademonstrować, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości. Każdy wolontariusz będzie posiadał taką plakietkę, identyfikator i tam będzie można wszystko na tym identyfikatorze wytrzymać. Lista Wolontariuszy jest podana przez policję. Więc policjant w każdej chwili może sprawdzić, czy to jest prawdziwy wolontariusz, czy ktoś po prostu się podszywa. No. To są puszki wolontariusza, każda puszka jest zaplombowana i po prostu tu będziemy wrzucali pieniążki. Te puszki bezpośrednio trafiają do banku i tam panie też chciałbym bardzo podziękować, bo to jest dodatkowy czas pracy w niedzielę od 15 do 17. Te pieniążki będą zliczać. No, wynik wiadomo, że już będzie stosunkowo na następny dzień, bo to zanim to się przeliczy jeszcze, prawda, z aukcji i z koncertu, więc taka końcowa postać będzie. No i mam nadzieję, że
Dodajmy, że będziemy mieli kwotę, mamy nadzieję, że będzie ta kwota przewyższała tą z ubiegłego roku.
tak. No ja nie traktuję to jako wyścig o to, żeby to było więcej. No pewnie, że zawsze byśmy chcieli więcej. No. Ja cieszę się, że kolejne pokolenie praktycznie, bo to już jest chyba 13., 14. pokolenie tych, co przychodzą do liceum, co roku zawsze są chętni.
Nigdy ten zapał nie gaśnie.
I zapał nie gaśnie w tej chwili. I tak już ograniczam, bo to z trzecich klas już nie, bo mają maturę, prawda, i mają się uczyć. A to jest tylko chętni z drugich i pierwszych klas. No. Ja nawet miałem telefony z innych szkół, że też chcieli się już dołączyć, ale po prostu na teren Gostynina to już jest dużo, wystarczająco naprawdę. No.
Krzysztofie, na zakończenie naszej rozmowy, czego byś sobie życzył?
Żeby orkiestra się udała, żeby wszystko przeszło bezpiecznie, żebyśmy zebrali dużo pieniążków, żeby wszyscy się świetnie bawili. No.
I tego Ci życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Moim rozmówcą był Krzysztof Kiereś.